To jest Lizette Farah. Ma mały problem. Jej córka zniknęła bez śladu. dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dziesiątego roku w ekskluzywnym apartamencie w Meksyku czteroletnia Paulette Gebara Farah znika z własnego łóżka. Dziewczynka była niepełnosprawna, miała trudności z poruszaniem się i potrafiła mówić tylko kilka słów. Nie mogła samodzielnie wyjść z pokoju. Matka Paulette, Lizette Farah, mówi, że położyła córkę spać jak zwykle. Rano weszła do pokoju i łóżko było puste. Paulette zniknęła bez śladu. Pojawiają się pierwsze pytania. Jak dziecko, które nie mogło chodzić, mogło samo opuścić mieszkanie? Jeśli ktoś ją porwał, dlaczego nikt niczego nie widział ani nie słyszał? Rodzina zgłasza zaginięcie. Policja i media ruszają do akcji. Sprawa robi się ogromna. W telewizji pokazywane są nagrania z apartamentu, wywiady z rodzicami. Przez pokój przewija się kilkadziesiąt osób. I wtedy coś zaczyna się nie zgadzać. Lizette udziela wielu wywiadów, ale jej wypowiedzi są sprzeczne i nienaturalne. W jednym nagraniu mówi, że Paulette mogła zostać porwana. W kolejnym, że pewnie gdzieś się ukryła. Kobieta nie okazuje żadnych emocji. Co więcej, nagrania w jej własnym domu pokazują ją śmiejącą się, mówiącą rzeczy, które brzmią dziwnie chłodno. Śledczy zaczynają podejrzewać, że Lizette coś ukrywa, ale nie ma żadnych dowodów. Śledczy, policja, technicy, wszyscy przeszukują dom centymetr po centymetrze. Łóżko Paulette jest sprawdzane. Nic tam nie ma. Mijają dni, a sprawa robi się coraz bardziej tajemnicza. Brak śladów, brak porywacza, brak żadnego tropu. I wtedy, dziewięć dni po zaginięciu, w tym samym pokoju, w tym samym łóżku, w którym wszyscy już szukali, nagle znajdują ciało Paulette. Ciało dziewczynki jest wepchnięte między materac a wezgłowie łóżka. To miejsce, które było przeszukiwane kilka razy. Lekarze mówią, że nie ma śladów przemocy. Oficjalna przyczyna śmierci? Uduszenie przypadkiem w czasie snu. Ale jak to możliwe? Pytania, które pozostają bez odpowiedzi. Dlaczego przez dziewięć dni nikt nie zauważył ciała? Jak to możliwe, że nie było żadnego zapachu rozkładu? Czy ktoś celowo umieścił ciało w tym miejscu po przeszukaniach? Podejrzenia oczywiście padają na Lizette. Jej dziwne zachowanie, sprzeczne wypowiedzi, brak reakcji sprawiają, że wielu uważa ją za zamieszaną w śmierć córki, ale brakuje dowodów. Ostatecznie prokuratura zamyka śledztwo. Oficjalna wersja? Nieszczęśliwy wypadek. Ale do dziś ludzie nie wierzą w tę historię.